Wiele filmów po napisach dodaje takie krótkie sceny, które mają zapowiadać przyszłość danej franczyzy. No i wiele z tych scen się sprawdziło, ale jest też kilka takich, które mimo upływu lat no nic nie dały.
Ale to by nic nie dało, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak, to by nic nie dało, i tak, nic by nie dało.
Nagrałem podobny materiał jakiś czas temu, więc pora na kolejny. Zapraszam do materiału. Obserwatorzy i Stan Lee, Strażnicy Galaktyki dwa. Legenda Marvela Stan Lee występował w prawie każdym filmie M C U. Jego rola ograniczała się do kilkunastu sekund, ale zawsze się pojawiał. Cameo w Strażnikach Galaktyki dwa było szczególnie ciekawe, ponieważ był to debiut obserwatorów w wersji live action w M C U. Obserwatorzy odchodzą od Stana, podczas gdy ten przypomina im, że mieli go podrzucić do domu. Następnie mówi, że ma jeszcze sporo historii do opowiedzenia. Niestety Uatu nie chcą go wysłuchać, więc Stan Lee utknął na jakiejś planecie bez podwózki. Po premierze filmu żadna postać w żadnej scenie, w żadnym momencie nie wspomniała o tym wydarzeniu. Od tamtej pory również nie widzieliśmy obserwatorów w live action, a kolejny raz od dwa tysiące siedemnastego roku pojawili się w What If oraz w Your Friendly Neighborhood Spider-Man. No i wygląda na to, że nie zanosi się na ich powrót w live action. Jedynym takim możliwym momentem w M C U w tym momencie jest Avengers Secret Wars albo ewentualnie Avengers Doomsday. No ale jeżeli się tam nie pojawią, no to wydaje mi się, że możemy zapomnieć o obserwatorach w M C U. Inna liga, Liga Sprawiedliwości. Ten film przetrwał piekło. Zack Snyder zaczynał go nagrywać jeszcze w dwa tysiące szesnastym, no ale odszedł z projektu. Nowym reżyserem został Joss Whedon, który pokroił ten film tak mocno, że nikt tak naprawdę nie wiedział, co z niego wyszło. No a wyszła niezła kupa. W kinowej wersji Whedona mogliśmy oglądać scenę po napisach, która pokazywała Lexa Luthora zapraszającego Deathstroke na swój jacht. Panowie uzgodnili, że pora założyć własną ligę. Ta scena miała zapowiadać nowego Batmana w reżyserii i ze scenariuszem Bena Afflecka, który w dwa tysiące szesnastym był jeszcze w planach. Głównym wrogiem miał być Deathstroke. Niestety, jak wiadomo, scena nie doprowadziła do niczego. No i kolejnym projektem, który zapowiadała ta scena po napisach, miał być sequel Ligi Sprawiedliwości, gdzie Lex Luthor założył taką swoją złą ligę, czyli Legion of Doom.
No ale kilka lat później Zack Snyder dostał takie dofinansowanie w wysokości trzydziestu milionów dolarów, aby nagrać czy dokończyć swoją wersję, lepszą wersję zresztą. No i po czterech godzinach seansu dostaliśmy dwie sceny po napisach. No i Zack Snyder wiedział, że w tym momencie to już nic tak naprawdę nie będzie znaczyło, ale i tak pokazał nam te sceny. Pierwsza była taka sama, jak przed chwilą powiedziałem, a druga to marsjański łowca gadał z Bruce'em Wayne'em przez bite trzy minuty, a później odleciał w siną dal. No i ta scena też miała nam zapowiadać różne przyszłe projekty, no ale już wtedy wiedzieli oni i my, że nic z tego. Tak naprawdę to żadna scena z D C E U nie ma żadnego sensu, ponieważ Gunn i Safran robią całą franczyzę na nowo. Badanie pierścieni. Shang-Chi i legenda dziesięciu pierścieni. Shang-Chi to jeden z lepszych filmów nie tylko czwartej fazy M C U, ale w ogóle całego M C U. Niestety Marvel ignoruje postać i to, co wydarzyło się w scenie po napisach od dwa tysiące dwudziestego pierwszego aż do teraz. Naczelny Mark Wong zrekrutował Shang-Chi, Katie, Bruce'a Bannera i Carol Danvers, aby pomogli mu badać sygnał wysyłany przez dziesięć pierścieni. Niestety twórcy nigdy nie potwierdzili, kto, jak i gdzie odbiera ten sygnał. Według teorii miał to być sposób na wprowadzenie Kanga do Avengers Kang Dynasty, jednak po zwolnieniu Majorsa plany legły w gruzach. Na szczęście jeszcze nie wszystko stracone, ponieważ bracia Russo, jak doskonale wiecie, zabierają się za Avengers pięć i sześć, no i mogą wykorzystać tą scenę po napisach i na-, napisać ją jakby na nowo, czy wpisać ją w scenariusz na nowo i powiedzieć, że ten sygnał nie odbierał Kang, tylko odbierał go doktor Doom. No i wyjaśniłoby to, w jaki sposób R D J wciela się w doktora Dooma i jak doktor Doom trafił na Ziemię sześćset szesnaście. Dodatkowo takie wyjaśnienie połączyłoby, no jak na razie umówmy się, pomijanego Shanga do szerszej historii M C U. Nowa drużyna Strażników Galaktyki. Strażnicy Galaktyki trzy. Trzecia część Strażników Galaktyki to ostatni projekt Jamesa Gunna w M C U. Po premierze tego filmu opuścił Marvela i przeszedł do konkurencji, czyli jest szefem D C Universe. No i Gunn potwierdził, że będzie to ostatni raz, kiedy zobaczymy całą drużynę Strażników Galaktyki w tym składzie. Scena po napisach pokazała nam nowy skład. Wśród nowych członków Strażników Galaktyki widzieliśmy Rocketa, Groota, Kraglina, Cosmo, Adama Warlocka, Blurpa i Filę. No i oczywiście internet zalały teorie. Najbardziej prawdopodobną była ta mówiąca, że przynajmniej jeden członek drużyny zginie, no ale na szczęście tak się nie stało. Pierwszym zadaniem nowej drużyny była obrona Krylorianów, jednocześnie obiecując więcej przygód.
Niestety nie wiadomo, kiedy i czy Strażnicy Galaktyki pojawią się w przyszłych filmach M C U. Wydaje mi się, że już ich nie zobaczymy, no bo bez Jamesa Gunna, umówmy się, ta drużyna i ta franczyza nie będzie już taka sama. Owszem, prawdopodobnie zobaczymy tu i ówdzie pojedynczych czy duety tej drużyny w przyszłych projektach w M C U, ale wydaje mi się, że jest to bardziej niż pewne, że całej drużyny jednocześnie w swoim filmie już raczej nie zobaczymy. Herkules ściga Thora. Thor, miłość i grzmocenie. Thor cztery podzielił fanów M C U. Ze względu na humor bardzo polubiłem ten film i nie zmienię swojego zdania. Karta na końcu filmu potwierdziła, że Thor wróci, no ale od dwa tysiące dwudziestego drugiego jest cisza. Bardziej niż pewny jest fakt, że Thor powróci w Avengers pięć i sześć. No ale w takim wypadku scena po napisach z Thorem no w sumie nie miałaby żadnego sensu. Thor pięć raczej nie powstaje przed dwa tysiące dwudziestym siódmym, a historia, którą zapowiedziała ta scena, raczej nie będzie miała żadnego sensu i racji bytu w Doomsday. Moim zdaniem później niż dwa tysiące dwudziesty siódmy będzie już za późno, bo M C U będzie skupiało się na X-Menach. Brett Goldstein wcielił się w Herkulesa, który na rozkaz Zeusa przysiągł zemścić się na Thorze za to, co zrobił. Herkules jest jedną z silniejszych postaci w Marvelu. Często walczył z Thorem, był nawet członkiem Avengers, no ale do tej pory, czyli już przez trzy lata, Brett Goldstein siedzi cicho. Marvel siedzi cicho. Russell Crowe siedzi cicho. Chris Hemsworth siedzi cicho. Także wygląda na to, że Herkulesa już nie zobaczymy w M C U. Zabita mucha, Daredevil. Zanim Charlie Cox wcielił się w najlepszą wersję Mściciela z Hell's Kitchen, w dwa tysiące trzecim Ben Affleck był Daredevilem. Obok Afflecka mogliśmy oglądać jego przyszłą byłą żonę Jennifer Garner jako Elektrę, która swoją drogą miała najmniej praktyczny kostium w historii filmów komiksowych. Film z dobrych powodów był rozszarpany przez widzów i krytyków. No był to po prostu słaby film, ale niewiele osób wie, że istnieje taka inna, alternatywna reżyseria we-, reżyserska wersja z Coolio. Michael Duncan Clark pokazał nam bardzo ciekawą wersję Kingpina, a Colin Farrell był tym nigdy nie pudłującym Bullseye. No więc pora na scenę po napisach. W więziennym szpitalu Bullseye'a wkurzała mucha, więc jakimś cudem sięgnął po strzykawkę i jednym ruchem przybił muchę igłą do ściany. Miało to oczywiście zasugerować jego powrót w ewentualnym sequelu. Niestety dla niego Marvel zrobił w dwa tysiące piątym spin-off o Elektrze. W tym przypadku Bullseye został w więzieniu i nigdy więcej o nim nie słyszeliśmy. Aktorzy się rozeszli po innych projektach, no i tak to już raczej porzucono. On żyje. Fantastyczna czwórka, Srebrny Surfer.
Fantastyczna czwórka z dwa tysiące piątego był filmem średnim, zabawnym, no ale nadal tylko średnim. Ciężko uwierzyć, ale w dwa tysiące siódmym powstał sequel opowiadający kolejne historie fantastycznej rodziny. Evans i Chiklis robili co mogli, ale filmu no raczej nie dało się uratować przed porażką. Filmowi nie pomogli nawet Srebrny Surfer i Galactus. Ten drugi został zresztą przedstawiony jako gigantyczna chmura, co jeszcze bardziej pogrążyło ten film. No ale w scenie po napisach widzieliśmy, jak Srebrny Surfer teoretycznie nie żyje. Nagle budzi go jego deska, kurtyna. Zapowiadało to oczywiście więcej historii ze srebrnym miłośnikiem sportów wodnych. Niestety nie powstał kolejny film z tej serii. Mówię niestety, bo w dwa tysiące piętnastym postawiono poprzeczkę jeszcze wyżej i powstał jeszcze gorszy film z tej franczyzy. No po prostu brawo! Na szczęście dla nas wszystkie błędy naprawi pojawienie się rodzinki w M C U już w dwa tysiące dwudziestym piątym. Pojawią się nawet Galactus i Surfer. Zarówno Galactus, jak i Surfer będą kompletnie inni, bo Galactus nie będzie chmurą, a Surfer nie będzie facetem.